Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brod, ale to pewnie wiecie. No i troszkę pootwierałem sobie petów i jak widzicie, troszkę mam tutaj tych huge petów. Bardzo się z tego powodu cieszę, ale chcę wam coś pokazać, mianowicie, że na osłodę Big Games prowadziło nam event, w którym będziemy mogli zdobyć właśnie Huge Hell Rocka z każdego jajka, jakie otworzycie, więc naprawdę spoko. Ja postanowiłem otworzyć z tych jajeczek tutaj, bo jak widzicie, zwykłe coinsy mi są tak średnio potrzebne, nie chcę zużywać tych, tych coinsów na innych, więc naprawdę, tym bardziej, że mamy luck event i chyba dalej ten luck razy sześć jest tutaj zrobiony, więc całkiem, całkiem spoko. Na, natomiast słuchajcie, tak jak mówię, te dwa pety tutaj tak wyglądają. No nic wybitnego, e, prosty wygląd, nie to co Huge Hacked Cat, który jest naprawdę mega, mega wygląda. Natomiast ten e, dwa huge, huge Hell Rocky, czyli skały, mm, Hell to jest piek, piekielne skały, wielkie piekielne skały. Mamy z Charmem Fantasy jeden, no to tak średnio, myślę, jeżeli chodzi o enchanty. Wizualnie prezentują się, tak szczerze mówiąc, nie najgorzej. Fajnie to wygląda. No i mam nadzieję, słuchajcie, że uda mi się jeszcze więcej tych huge petów wydropić. Dajcie znać w komentarzach w ogóle, czy wy wydropiliście już. Pewnie, pewnie wam się udało. PRESTON zrobił nam taki event na osłodę, no bo wiadomo, trzeba czymś te wszystkie złe jakby opinie po tym, co zrobił, no bo update mamy za siedem dni, a nie po wbiciu trzech milionów lajków. No niestety, to, to takie hardcore update już się to nazywa. Tak średnio to PRESTON zrobił marketingowo, tak no bardzo, bardzo źle. No ale tak jak mówię, jaj, te huge pety możecie z każdego jajka sobie tutaj wydropić, więc naprawdę <clears throat> spoko, spoko, spoko sprawa. Niedługo zrobię poradnik co i jak, więc czekajcie. Myślę, że dzisiaj nawet wyląduje na kanale. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. No i co? No te huge pety, sprawdźmy, jak one biją w ogóle te, te jeszcze. No, za dużo to nie sprawdziłem. <laughs> Do zobaczenia, trzymajcie się.